Cześć, witajcie, z tej strony Sebson i dzisiaj będziemy nagrywać Fortnite. Będziemy robić challenge, mój pierwszy challenge w Fortnite. W Brawl Stars <laughs> zrobiliśmy, ale Fortnite to pierwszy. I dzisiaj będziemy robić, że przez całą grę będę musiał jeść tylko warzywka. To jest taka miejscówka, więc no. Zrobimy jedną rundę, a jak zginę szybko, no to niestety. Ale no tak będzie. Więc to będzie bez sensu, jak tak zginę od razu, ale myślę, że tam nikt nie poleci. No i tam jest bardzo dużo, jak ja przed chwilą chciałem to zrobić. O ja, na polu było chyba nie wiem ile kapust. Było tyle, że to jest ta miejscówka. Ta, tutaj. Tam jest tyle tego, że tylko coś, aby tam nikt nie leciał. A wy zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 30 subów, a tam chyba 7 albo 6 brakuje, więc no. I oczywiście też to mam ratowanie świata, kupiłem, więc no jak ktoś będzie chciał, to nick Kizo myślnik Exe, to będę ja i może niektórych przyjmę, a niektórych nie, bo czasami też nie wiem, <laughs> czasami nie przyjmuję, albo nie widzę, albo mi się nie chce, więc no mówię, czasami może mogę nie przyjąć, bo jak ktoś będzie chciał, to może ze mną pograć, albo trade'a zrobić, jak tam będziecie chcieli. Ten odcinek będzie krótki. Kurde, co ja zrobiłem? Teraz nie dolecę. Aj, myślę, tam nikt nie leci chyba, tak i tak. Oj, leci chyba. Albo tu lecą. Będę musiał zebrać te bronie, wziąć auto, albo wezmę po prostu łuk i ucieknę tam do tego miasta. Dobra, jadę. Aha, super, super. Ta gra jest super po prostu. Genialna. Genialna po prostu. Dobra, potka, potka. Mogę sobie wypić potkę. Myślę, że mi się to uda jeszcze zrobić. Strefa nie będzie zła, to mi się uda. O, ja cię czy mi się uda tam dobiec, to nie wiem. Kurde. Lecz nawet uda mi się. A jeśli ten gościu tam nie pójdzie. Jeśli nie pójdzie.
Nie wiem, że z tej broni będzie strzelał tak daleko. Ej, no what? Co jest? No co jest? Jak ja nie trafiam? Ej, no jak ja nie trafiam? Co jest? Nie no, biorę ciężarówkę i wjeżdżam grubo. I zabijam go. Bambik jakiś, się nie muszę bać. Leżeć na łba. Gdzie jesteś, bananek? O, bananek, sorka, ale no chcę cię zabić. Muszę. No. Już mnie nikt nie już chyba nikt nie przyjdzie. Ale akwarde. Jest tam ktoś. Naprawdę. Naprawdę. Wilki. <laughs> Wilki. Ej no. Jakie to jest niecelne, ja... Co jest to? Ten drugi? Super. Wow, nie wiedziałem, że tak umie. Nie! Niewidzialny wilk? Dobra. Może niewidzialny wilk?
Z duch tego, czy what the fuck? Co jest? Dobra, robię ten challenge już. Patrzcie, to jest milion tych rzeczy. To jest tyle tych rzeczy. Że ojej. Będę musiał za coś to zabrać. Nie wiem skąd. Nie, nie chcę wiedzieć. Ja cię. What the fuck? What the fuck? Co jest? What the fuck? Co to miało być? Widzowie, Mistrzostwo świata. Normalne, że se po prostu wilk wcale nie może to jeszcze było. Ale jak, że niewidzialny wilk wtedy był? Chyba że to jakoś on dziwnie, nie wiem. Dobra, więc no, patrzcie, ile tego tu mamy. My jak tego nie wygram, to ja nie wiem, jak już jest 30 osób. Będę musiał się zabudować albo coś, żeby tu nikt nie przyszedł. I ja cię, ile tego tu jest. Ja. Patrzcie, ile tego. Jeszcze kapusty mamy. Patrzcie, co ja zrobię. Tutaj sobie zostawię. Mogę to wyrzucić? Aha. Aha. Mhm. Super. Dobra. Rozumiem. Super. Jeszcze tam było. Nie no.
To jest po prostu najlepsze. Ile tego będzie? Ja. Będę musiał wyrzucić te bandaże. O ja, co jest? Strefę jeszcze mam na easy. Ile expa jest? Nic za to prawie nie dostaję. Uj. Łuk, wywal, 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 wywal. Patrzcie, cały ekwipunek będzie zaraz. Ja cię, co jest? Już muszę wywalić. Na szczęście to koniec. Co jest? Ja już nie idę na drugie pole. Ja się tam nawet nie chcę iść. <laughs> Ja tam nie chcę iść tam do tego. <laughs> Najwyżej jak nie zdążę, już nie będę miał, to pójdę, ale jeszcze zdążę też. Dobra, tu będą kapusty. Patrz, jaki sklep se robię. Po prostu. Wiecie co? Ja zrobię pauzę. Się widzimy, jak już będę ginął po prostu, bo już trochę ten odcinek trwa. Więc zrobię cięcie i widzimy się, jak już będę ginął, jak już zginę. Więc no.